Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Versus Impostora i mamy coś tutaj jeszcze, mamy coś specjalnego. To nie wszystko, co robiliśmy jeszcze na live, w sensie to jeszcze nie wszystko, co zostało nam tutaj przygotowane w tym modzie. O, Merez nie umie mówić, normalka. I mamy 1963 fasolki, których w sobie nie wydamy, wy tego nie widzicie, bo ja oczywiście zasłaniam swoją głową, no ale powiedziałem wam, to w sumie wiecie, ile mam. Więc tak, zostawcie łapeczkę w górę, a ja w tym momencie zagrywam ostatnią piosenkę, z tego co wiem, znaczy prawdopodobnie ostatnią, kto wie, może jeszcze coś tutaj znajdziemy kiedyś. No i tak, mamy... Trzeba podmienić pliki na Triple Trouble, czy Triple Trouble. Generalnie tu mamy też wersję taką amogusową, triple Trouble, jak ja to mówię, więc trzeba podmienić jakąkolwiek piosenkę w folderze, w sensie w tym, gdzie macie impostora, no i wtedy możecie to zagrać, więc ja odpalam i powinno niby mi się odpalić teraz Triple Trouble, ale to Among Us. Zobaczymy, czy to się odpali. Dobra, i się odpaliło. I mamy naszego dripowego boyfrienda, bo taki mieliśmy ostatnio ustawiony skin, w sumie fajnie, tak samo GF mi tutaj pasuje, więc jedziemy, zobaczmy, jak pójdzie nam Triple Trouble. Jest różowa, zakrwawiona, to mega jest zrobione i to jest właśnie ukryta piosenka, bo to trzeba sobie samemu zrobić. Na koniec odcinka wam pokażę, jak to zrobić, jakbyście chcieli zagrać, także spokojnie będzie poradnik, a teraz jedziemy. To będzie długie pewnie, no w sumie chyba Triple Trouble miało 8 minut, albo coś takiego. Dobra, tylko żebym ja się nie wywrócił na tym. Ale chyba z 8 minut nas czeka, dobra, więc jedziemy z najdłuższą piosenką w Impostorze. Tym skinem boyfrienda powinienem dać sobie radę na luzie. Dobra, nie mogę mówić, bo przegram. A i oczywiście samego impostora macie do pobrania w opisie. Ja dawałem to w pierwszym odcinku. W sensie w pierwszym odcinku dawałem linka. Ale raczej łatwo znaleźć też na Game Banana albo Game Jolcie, po prostu wpisać impostor yellow. Dobra. To będzie trudne. W sensie trudne, bo męczące. O! Tu już bym prawie zepsuł. Dobra, ja nie mogę nawet odwrócić wzroku na chwilę. Tutaj się napocę, jak tryhard. Dobra, widzicie, jak się przestaję skupiać, to odwalam jakieś głupie kliki.
O, mamy czarnego, dobra. Wjechał boss. Mówiąc krótko, wjechał boss. To jest bossik tej gierki. Chociaż nie był tak trudny jak V3, naprawdę. Totalny jakiś słabiak się z niego zrobił. O! Nie no, nie można się przestać tutaj pocić. Pięknego moda zrobili. Szkoda, że więcej nie będzie, bo podobno V4 to ostatni update. Ale wiecie, podobno. Także zobaczymy, co czas pokaże tam za rok. Bo to różnie może być. Jeszcze inne duże mody mają wyjść, także na razie na luzie czekamy. No i sam FNF ma w końcu mieć update, także dalej czekamy. Dobra. Ten szary to ten zabrany przez impostora i nauczony złych rzeczy, mówiąc krótko. Ciekawe, że on ciągle tutaj jest w jakiejś piosence, bo był w kilku. Ale ten skin do boyfrienda to ja bym normalnie go dodawał wszędzie do każdego moda. Bardzo mi się podoba. Taki totalny drip. Tu, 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 tu. I mamy. Wyrobione mamy. Walę mocno w klawisze, to wiecie, lepiej wchodzi. O matko, dobra. Ale tu trzeba mieć skupienie. Okej. Ale zmisowałem, widziałem ten moment. Taka chwilunia mnie złapała i mi się omsknęło, jelo. Już się napociłem. Jedziemy. Naprawdę, tutaj trzeba mieć tak szybkie palce. Triplu trublu to nie daje odpocząć prawie. Prawie, bo czasami da. Mamy takie momenty, że mamy chwilę dla siebie. Okej. Ale ten to ma dobrą przemianę, w sensie to tak mega wygląda. Jak coś mu wychodzi tam z pleców, jakiś inny taki Among Us, nie wiem, impostor. Masakra.
W sumie jak nas gonił, w tej jednej z piosenek nas gonił, to też był fajny. Takie zębiska miał. O, bordowy siema. Ten z opaską, pamiętam, pamiętam. Połowa za nami. Jeden misek za głupotę, dobra. Bo jak najbardziej, to by się dało przejść na zero misów. Pewnie, że tak. Okej. I mamy. W ogóle to tło. Jak w jakimś, nie wiem, piekle totalnym byśmy byli. Okej. To było dość takie trudne. Można by się było wywrócić. O. Ale 98%? No, chyba całkiem. Całkiem, całkiem, dobra. Nie ma wstydu. Pa, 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 pa. I cyk. Dobra, wiedziałem, że będzie szybkie. Dobra, widzowie, strajhardziłem, dobrze idzie. Oprócz tego jednego misa, to nadrabiamy nawet accuracy. Idzie nam w górę i w górę. Także wow. Naprawdę okej. Okej, czarny wrócił. Boss musiał wrócić. To jest ten boss, w sensie on na pewno jest Soniciem. Na pewno jest podmieniony za Sonika tego ogromnego. Chyba on był najwięcej w Triple Trublu, ten oryginalny. Oj, zepsułem. Tak jest, w ogóle tam z dala od problemów. Jeszcze ze śniegiem na głośnikach przyszła, dobra. Okej. Wypikane, wypikane. Ło, dobra. Jak tym jęzorem wybija.
Okej. Pot mi leci z głowy, widzowie, z włosów. <laughs> Damy radę. Naprawdę się spociłem. Okej. Okej, 98 z włosów aż coś zleciało. Naprawdę, tutaj jakby w FNF-ie trzeba się bardzo... Ile to daje fasolek? Jak ja bym to zagrał na początku, to... Czekajcie, ja miałem ile? 1000... Mam 3112, ej, to jest chore, nie? W sensie to jest naprawdę bardzo dużo. Trzeba się napocić przy takich piosenkach, nie powiem, bo to jest jakby w FNF-ie to jest też gra całym ciałem tak naprawdę, jeżeli naprawdę się przykładacie i w ogóle. Ale dobra, jakby ktoś chciał zagrać i nie wiecie, jak to zrobić, to już wam mówię. Proszę bardzo, szybki poradniczek od Mereza, ja wam dziękuję, już mnie nie usłyszycie na ten moment, więc no, zostawcie łapeczkę, jak chcecie, jak nie, to nie, siema.